Witam wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała Pauliny i Hani w poszukiwaniu siwka, którego wypuściliśmy w sobotę. Zobaczymy, czy on tutaj dotarł do tych gołąbków, co, czy, po, czy odleciał do właściciela. Zobaczymy. Staram się go poszukać, ale czy wrócił? Szukamy siwka. Pogoda ładna, to te gołąbki już się ganiają na, na jajka. Tutaj jest ten białolocik. A to jest spinka biała, to jest spinka biała, to czyli gdzieś już zawitał. Gdzieś już zawitał. Nie bójcie się, tu ma szpaczka, szpaczek. Szpaczek, chodź szpaczku. Już jest ich o wiele mniej, bo one już się porozlatywały, bo tu ciepło, to już to jest taki białasek, szpaczek. Tutaj ludzie je dokarmiają. Powiem wam, że nie widzę tego siwka. Tych gołąbków jest o wiele mniej. Mówię, pogoda ładna, to już one żerują, latają. Łatwiej chyba o pokarm. Taki był biały jeszcze gołąbek, ale widzę, że już go nie ma. O, zlatują się następne, o. Tutaj widzę, ktoś chlebem dokarmia, ale to nie jest dobre. Chlebem dokarmianie gołąbków. Lepiej, nie wiem, ryż, albo jak ktoś nie ma. Nie ma tego siwka, nie ma siwka, albo ja jeszcze go nie widzę. Albo tu nie przy, albo gdzieś indziej poleciał, zmienił teraz.
Następny, następny zlatują, albo gdzieś, się, gdzieś, gdzieś siedzi po prostu. Jeszcze tak się rozglądam, patrzę, bo on był większy, większej budowy po prostu tych gołąbków. To są takie si si siwulce. Tam jeden z hodowców powiedział, że jak na gołębie bez obrączek, to i tak ładnie wyglądają. No są tu ładnej budowy też gołąbki. No ale żadnej wartości nie mają, bo to bez obrączek. Rozglądam się, nie ma tego siwka, nie ma. On od razu się wyróżniał. Macie, z, z ręki chcecie jeść? Proszę. Ła, się zerwały. Banda. Na blokach, może gdzieś na blokach siedzi, mówię, ale to na ten moment go nie widzę. Mam nadzieję, że nabrał siły i wrócił do hodowcy. O, czerwony się pojawił. Tu białasek. Wielu hodowców się na rynku w Stargardzie pytało mnie, co z tym siwkiem, czy odleciał. No odleciał, nawet kółeczka, jak widzieliście, nie zrobił. Tu macie trochę, zjedzcie sobie. I go tu nie widzę. Rozglądam się chwilę, tu jeszcze pobędę, zobaczę. Może do Gdyni doleciał. Wczoraj była ładna pogoda, go wcześniej wypuściliśmy. Jak dobrze przyciął, to może doszedł. Mam nadzieję, że jak hodowca mnie ogląda, fajnie by było, jakbyś mi dał znać, czy doleciał. Jestem bardzo ciekaw, czy wrócił do domu. Jak wrócił, to fajna sprawa. Się ucieszymy, że doleciał. Ja mówię, na ten moment go tutaj nie widzę w Szczecinie. Znaczy tutaj w tym miejscu, co ja dokarmiam. Zawsze jak tu byłem, to zawsze on był. W tamtym tygodniu były dwa gołąbki z obrączkami tutaj, ale bez tipesów. Nie widziałem. Dzisiaj ich macie, jedźcie. Także, o, tam jest ten. Leci, leci, leci tam. O, to jest, to jest obrączka, czy, czy znacznik? Znacznik, o tutaj, zobaczcie ten znacznik. To czyli gdzieś już zawitał ten gołąbek. Ktoś go zaznaczył. Podchodzą coraz bliżej. O, są. Siwka nie ma.
Zobaczcie, jak one jedzą. Tutaj taki o byczek. Byczek. Już takie bardziej nieufne są, jak od tamtej pory, jak tego siwka zapamiętam, takie bardziej... Ludzie te, też się pewnie straszą. O, macie, jedzcie. O, tam zobaczcie, biedny gołąbek jest. Z nóżką ma, gdzieś się zaplątał w jakiś ten. O, ten tutaj, o. Masz tam zjedz, może doleci do ciebie. Biedaku, masz. Jeszcze trochę tych ziarenek. Gdzieś zaplątał się, nóżka już mu zgniła. Znaczy zrosła się źle. No aż to może zjedzą tutaj. Taki to los tych gołąbków jest, nie? Na ten moment siwka nie ma. Dwa tygodnie był pod opieką u nas tam. Zjadł elektrolit, probiotyk i może doleciał. Dlatego jak hodowco, hodowco oglądasz mnie, proszę daj znać, czy, czy doleciał. Jak doleciał, to super sprawa. O, tutaj ładny ten taki szpaszek też jest. O. Gołąbki jedzą. Filmiki ze Stargardu będą, jeden będzie dzisiaj w niedzielę, a następne będą w, w tygodniu. Też nie chcę wam da-, dawać tych filmików cały czas, bo giną w internecie, dlatego na spokojnie. Także podsumowując, nie ma tego siwka. Nie znalazłem go tutaj. Czekam na sygnał od hodowcy. Jak wróci, to super sprawa. Jak, jak nie, to też proszę o wiadomość. Ciekawi mnie, czy doleciał, czy te dwa tygodnie go tak odbudowały, że nabrał dobry kierunek. No ale skaczą normalnie, zobaczcie, jeden na drugiego. To musiałby z dwa worki pszenicy, żeby to... Ale mówię, jest ich już zdecydowanie mniej. Chlebem, no nie karmić chlebem, bo to, to niedobrze jest. Dokarmianie jak najbardziej, ale chlebek nie. Także dam znać. O, tamten gołąbek, zobaczcie, o tam co rucha z tyłu, no nóżka. Ale skaczą po nim, o. Bida, szkoda. Mówię, tak to dam znać, czy doleciał na jakimś filmiku, czy nie. Na ten moment go nie widzę. Także pozdrawiam Was wszystkich i zapraszam do subskrybowania i oglądania naszego kanału. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.